Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marek Durmała, dzień dobry. Zapraszam na poranną rozmowę dnia. Jaki mamy klimat do rozmowy o ekologii w cieniu kryzysu energetycznego? O tym porozmawiam z profesorem Piotrem Skubałą, Państwowa Rada Ochrony Środowiska, Uniwersytet Śląski, jeden z najbardziej wpływowych ludzi, jeżeli chodzi o ekologię w Polsce. Kłaniam się, panie profesorze.
Dzień dobry.
Panie profesorze, ekologia, a obok niej ekonomia. Jedna trajektoria, czy jesteśmy w tej chwili na rozdrożu, bo słychać, że kryzys energetyczny zaczyna nam doskwierać. Coraz więcej mówi się o tym, że odnawialne źródła energii nie są w stanie nam zapewnić stu procent bezpieczeństwa energetycznego. W takim razie, w jakim miejscu jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jeżeli chodzi o ten zielony kierunek?
No, ja bym spojrzał tak z, z dwóch stron, jeżeli chodzi o stan naszej planety, o stan przyrody, o stan klimatu, <clears throat> no to niestety jest coraz gorzej. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był rekordowy, jeżeli chodzi o wzrost temperatury. Ta temperatura przekroczyła półtora stopnia Celsjusza w stosunku do czasów przedindustrialnych. My wiemy, że politycy wiedzą, naukowcy wiedzą, świat to przyjął na szczytach klimatycznych, że te półtora stopnia Celsjusza to jest ta, ta magiczna granica.
Mhm.
Przekroczenie Wprowadzi nas w ogromne kłopoty, z których się możemy nie wykaraskać. To są ustalenia konferencji paryskiej w dwa tysiące piętnastym roku. No i świat jakby to przyjął. A my przekroczyliśmy w, w dwa lata temu to było jeden czterdzieści osiem, dzisiaj to było już jeden pięćdziesiąt pięć, jeden sześćdziesiąt dwa prawdopodobnie ubiegły rok.
A jak pan słyszy taki argument, bo myślę, że widzowie nawet się nie połapią, dla kogoś ten stopień w te, we w te to może być wszystko jedno, kwestia wiedzy, też pewnego podejścia, a może nawet ignorancji. Argument, że zanim się ugotujemy, to zamarzniemy, bo będzie zimno, bo będzie biednie, bo będzie drogo. To co pan odpowiada? Takie głosy wśród polityków są.
Tak, no, są takie głosy, że, że w ogóle nie ma zmian klimatu albo nie są przez nas spowodowane, <clears throat> także możemy różne bzdury usłyszeć w tym, w tym gremie. Natomiast jeżeli chodzi o ocenę naukowców, no to sytuacja jest określona. Zmiany klimatu są, są przez nas spowodowane i spowodują, czy już powodują, no przecież u nas też się dzieją bardzo złe, złe rzeczy. Konsekwencje no, bardzo daleko idące. Jeżeli chodzi o, <clears throat> o ekonomię, no rzeczywiście pytanie, czy, czy my jesteśmy w stanie stworzyć świat bezpieczny, bez paliw kopalnych, przy wykorzystaniu odnawialnych źródeł energii. No, <laughs> wszelkie analizy, które ja znam, pokazują, że tak, że to jest możliwe. Pytanie, czy to się opłaca? Tak, to się po prostu opłaca. Inwestowanie w odnawialne źródła energii, a w klimat, nazwijmy to ogólnie, czy w bioróżnorodność, w przyrodę, po prostu się opłaca.
Panie profesorze, Niemcy spróbowali w tym roku, w minionym roku elektrownie węglowe miały stanąć, miały nie funkcjonować. Okazało się, że jednak brakuje prądu i wszystkie odpalono. Pan jest tym zaniepokojony?
Jestem zaniepokojony tym, że temperatura rośnie i że w ubiegłym roku spalono więcej węgla globalnie niż w poprzednich latach.
Mhm. Niemcy tłumaczą, bo <clears throat> mimo tego, że mają najbardziej nowoczesne odnawialne źródła energii, no nie wiało i nie świeciło tyle słońca, co potrzebowali.
Tak, ale no oczywiście ta infrastruktura w Niemczech, jeżeli chodzi o odnawialne źródła energii, nie jest jeszcze to na tyle rozwinięta, żeby to w stu procentach mogło funkcjonować, aczkolwiek są, są na tej drodze blisko.
Mhm.
<clears throat> Natomiast my, no my mamy, my mamy mm, najwyższe ceny energii, mamy najgorsze powietrze. No jesteśmy ewenementem na skali, skali Europy. Inne kraje radzą sobie różnie, ale no, w porównaniu z nami no mają ceny, ceny energii niższe, mają czystsze powietrze. Teraz mieliśmy smog straszny parę dni temu. No, Obserwowanie mapy Europy, no to widzimy, jesteśmy jakąś brązową, czarną plamą. Przyczyną to jest niestety to, że u nas ciągle no, pozyskujemy największą ilość energii z, z węgla. To jest przyczyna naszych, naszych problemów. Tak by nie musiało być, gdybyśmy się opamiętali kilka dekad temu i zaczęli inwestować. Bylibyśmy w zupełnie innym miejscu.
Głośne westchnięcie słychać u profesora. Zapytamy w takim razie o predykcję na te najbliższe dwanaście miesięcy, a także o jakość powietrza w województwie śląskim. Profesor Piotr Skubała moim Państwa gościem. Panie profesorze, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, słyszy pan ze strony rządzących, Ministerstwa Klimatu, z którym pan współpracuje, ale też jest Ministerstwo Przemysłu, Aktywów Państwowych. Idziemy w atom. Pan to popiera? Za siedemnaście, za dwadzieścia lat to nam ma pomóc uwolnić się od węgla.
Pójście w atom.
Mhm.
<clears throat> Profesor Jeremy Rifkin, ekonomista amerykański, kiedyś <clears throat> taką analizę przeprowadził, <clears throat> co by się musiało stać, żeby, żebyśmy mogli zbudować bezpieczny świat w oparciu o atom. No musielibyśmy tworzyć praktycznie każdego dnia jakąś w świecie elektrownię atomową. To jest po prostu niemożliwe. Atom, jeżeli chcemy myśleć o atomie, no to, to musimy myśleć w kategoriach, że to będzie dodatek. To nigdy nie będzie podstawa. To jest po prostu niemożliwe. No, podstawą musi być energia wiatru, energia słońca, w mniejszym zakresie geotermalna czy, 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 czy wodna. Poza tym pamiętajmy, no, energia atomowa w tym niebezpiecznym świecie, w którym my żyjemy, no, to jest paliwo dla, dla szaleńców. No, ja nie, nie chciałbym w świecie, w którym bazujemy no, energię, pozyskiwania energii z, z atomu, no to jest świat trochę niebezpieczny. I też pamiętajmy, no to jest kwestia też odpadów. Zostawiamy przyszłym pokoleniom problem, bo te, te odpady radioaktywne zostają na, na setki tysięcy lat. Nie jesteśmy w stanie w sposób bezpieczny funkcjonować, gdybyśmy chcieli pójść w atom na ogromną skalę.
To zejdźmy na ziemię w takim razie i zapytam pana teraz o, o inną kwestię też związaną z tym, że coś wyprodukujemy i wpisuje się w ten zielony nurt, tylko co potem zrobić z tymi bateriami i akumulatorami? Mam na myśli elektryki, samochody elektryczne.
Mhm.
Hmm, powiedzmy sobie, że Europa Zachodnia w jakimś wymiarze ma to za sobą. W Niemczech sprzedaż samochodów elektrycznych spada. U nas rusza kolejny zresztą program, który ma dofinansować zakup takiego samochodu. Pan jest za czy przeciw elektryk?
Ja jestem za tym, żebyśmy się poruszali w sposób rozsądny, bezpieczny, Czyli rozwiązaniem jest generalnie zmiana systemu, w sposób, w jaki się poruszamy. Ja w latach osiemdziesiątych byłem w Danii, w mieście Aarhus, na takiej szkole polsko-duńskiej ochrony środowiska i <clears throat> rozmawiałem tam z profesorem, on wtedy był w moim wieku, ekonomii. Pytałem go, czy on samochód używa. On mówi, tak, używam no, czasami dwa, trzy razy w miesiącu, kiedy wyjeżdżam z miasta, gdzieś dalej się przemieszczam. Natomiast w mieście nie. E, czyli samochód dla niego był takim dodatkiem, prawda, na, na wycieczki gdzieś dalej. Natomiast na co dzień poruszał się komunikacją miejską na, na rowerze.
Ale chyba ta zmiana już następuje, prawda? Tej mentalności i zupełnie nowej świadomości dotyczącej właśnie przemieszczania się po mieście. E, mamy rowery, mamy tramwaje, tak?
No tak, ale no, samochód, samochód jeszcze, samochód dominuje.
Je, to jeszcze nie ten etap. Samochód musi być, a może dwa.
Tak, no, wiele rodzin ma, ma dwa. Także e, zmiana z, z samochodów spalinowych na elektryczne, jeżeli ta skala będzie ciągle rosła, to nie jest żadne rozwiązanie, no bo samochód elektryczny też no nie jest ekologiczny, bo to jest też ogromna ilość energii, różnych surowców. E, musimy po prostu <laughs> musimy ograniczyć. No, problemem naszego świata, naszego życia jest nadkonsumpcja w każdej skali, również jeżeli chodzi o samochody.
To prawda i e, też nadpodaż śmieci, o których pan już e, wspominał.
No.
To zapytam się, dlaczego tak trudne do przeprowadzenia jest to, co Niemcy zrobili chyba z dwadzieścia lat temu. Mam na myśli to, że przy sklepie jest odpowiednie miejsce, gdzie wrzuca się butelkę i otrzymuje się geld w zamian. Tak? To motywuje ludzi do tego, żeby prowadzić odpowiednią selekcję odpadów, żeby uporać się z plastikiem, który jest problemem całego świata. My autentycznie dopiero, być może, jeżeli Bóg da, to w tym roku to przeprowadzimy.
Czemu to jest tak w ogóle trudne? Zatroskanie się o ten...
No dwadzieścia lat za Niemcami w takim, w takim zakresie?
Mm. Mm.
No to, to, to nie brzmi dobrze.
No tak, no my, my sobie tu nie radzimy z butelkami, z plastikami, ale generalnie świat sobie też nie radzi.
Mhm.
W niektórych zakresach my, my jeszcze gorzej, gorzej wyglądamy.
Teraz pewne kwestie są wreszcie uregulowane, jeżeli chodzi o tekstylia, ale to też będzie wyzwanie.
Znaczy myślę, tu jest jakiś generalny problem, że my traktujemy naszą planetę <clears throat> nie jako coś, jako swój dom, jako coś ważnego, bliskiego, z czym mamy jakiś związek. My traktujemy planetę, przyrodę jako inne istoty, jako planetę jako śmietnik, inne istoty jako zasoby.
Profesorze, ale też w Europie traktujemy ją lepiej chyba i staramy się ją dopieścić, dopieścić, są różne regulacje. Zielony Ład właśnie to zbiera w całość, no bo jak spojrzymy chociażby na Azję, spojrzymy nawet za ocean na Stany Zjednoczone, to tak, spotykamy się na różnego rodzaju kongresach ekologicznych, dużo sobie obiecujemy, nakładamy na siebie określone reguły, niektórzy mówią nawet wręcz kaganiec, spowolniamy naszą gospodarkę, żeby mieć lepszą jakość powietrza, czyli lepszą jakość życia, a oni tam gospodarczo idą na całego i palą węglem jak, jak chcą.
Tak, ja, ja często, <clears throat> żeby pokazać, co, co my musimy zrobić jako, jako ludzkość też, żeby się uratować, żeby nie zniszczyć tej planety, bo zmierzamy do, do, do katastrofy. No, na, jeden z naukowców powiedział, że ludzkość jest takim pociągiem rozpędzonym bez maszynisty, który pędzi na oślep, no i za chwilę gdzieś po prostu się wykolei. Ja często, żeby pokazać, czego my potrzebujemy, taki eksperyment naukowy przeprowadzam. <laughs> Wykorzystuję dziewięć orzechów włoskich i szalkę. Te orzechy włoskie symbolizują zasoby naszej planety. No ta szalka to jest, to jest nasza ziemia. Zapraszam trzy osoby. No i mówię, że możemy korzystać z tych, z tych zasobów. Na mój sygnał możecie Państwo brać ile chcecie. No, my w życiu też korzystamy. Każdy z nas różne ma potrzeby i wykorzystuje w różnym zakresie zasoby, różną ilość gazów cieplarnianych emituje. No i w, w pierwszej turze na mój sygnał najczęściej jest tak, że te orzechy znikają, czyli ja pokazuję, że no, doprowadzili Państwo, jako reprezentujecie ludzkość, do zniszczenia planety, wykorzystania wszystkich zasobów. Zapraszam kolejną trójkę. Sytuacja jest często podobna. Jeżeli muszę zaprosić trzecią trójkę, mówię, że udajemy się na konferencję, wychodzę za drzwi i mówię, że podpisujemy protokół dotyczący korzystania z naszej planety. I mówię im, no proszę Państwa, bierzecie jeden orzech, góra dwa, żeby one zostawały. I w tym momencie, jeżeli biorą niewielką ilość, ja mówię, zostają jakieś orzechy, ja dokładam tą samą ilość orzechów, symulując tym sposobem odtwarzanie zasobów planety, bo przecież one się odtwarzają. No i sytuacja jest stabilna, czasami jest więcej tych orzechów. No i stawiam pytanie, czego my potrzebujemy. No i wszyscy dochodzimy do wniosku umiarkowania, korzystania z takiej ilości zasobów, jaką potrzebujemy, tak żeby zostawić innym, czy przyszłym pokoleniom. Tylko mówię, to nie wystarczy, bo pokazali Państwo, że jest potrzebna też współpraca. My musimy wszyscy wspólnie uzgodnić się. My to próbujemy robić w świecie. Są szczyty klimatyczne, szczyty dotyczące bioróżnorodności. Mamy zapisy, świetne zapisy są w tych różnych ustaleniach konferencji światowych. Tylko oczywiście tego, tego na razie nie realizujemy. Ta, ta, <clears throat> ten eksperyment został opisany przez Garretta Hardinga, amerykańskiego biologa w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Nature. Nazywa się Tragedią wspólnego pastwiska. Jak my się nie nauczymy umiarkowania i zaczniemy współpracować, no to czeka nas tragedia wspólnego pastwiska. Także to jest tutaj klarowna sytuacja.
Przykład w takim razie trzeciej grupy. Zabieram ich i mówię, mm, organizujemy konferencję, spójrzcie na to jako na zasoby, zasoby świata.
Ja rozumiem, jakie chyba sedno jest sprawy tego, że nawet jeżeli politycy nie chcą mądrych głów jak pana słuchać, to nie znaczy, że trzeba się poddać. To znaczy mówimy dalej, rozmawiamy, dyskutujemy, pokazujemy dobre rozwiązania, dobre wzorce. Na tym chyba to polega, bo inaczej te wszystkie szczyty klimatyczne nie miałyby sensu, tak? Znaczy nie można się poddawać.
Tak, tak. No i bardzo ważna kwestia jest na obywateli, nie? Jeżeli nasza presja, my się będziemy w stanie zorganizować, wywrzeć wystarczającą presję, no to jest jakaś szansa. Ja, ja zwykle przywołuję to, te ustalenia tych różnych szczytów klimatycznych dotyczących bioróżnorodności. Mamy Europejski Zielony Ład w Polsce, w Unii Europejskiej, mamy unijną strategię na rzecz bioróżnorodności, mamy strategię leśną, mamy Nature Restoration Law dotyczącą odbudowy przyrody. No mamy świetne ustalenia i tam są daty podane i procenty.
Presja, panie profesorze, oto
E, także to, to dla nas, obywateli, jest jakiś punkt zaczepienia. Fakt, że politycy tego nie chcą realizować albo realizują bardzo wolno, no ale mamy punkt zaczepienia. Państwo się zgodzili, podpisali, to są ustalenia światowe, jest podpis prezydenta czy premiera. No ale musimy o to zawalczyć rzeczywiście.
statystyki budują presję w takim razie, czy jednak e, bardziej radykalne kroki? Odwołam się tutaj do ruchu e, Ostatnie Pokolenie, czyli młodych ludzi, którzy przykuwają się gdzieś do, do drogi, blokują ruch, żeby zwrócić uwagę na sprawy klimatyczne, no ale też na przykład oblewają pomnik Syrenki.
No ja zwykle mówię wszystkie ręce na pokład albo mm, przywołuję sytuację, że lekarz, żeby ocenić, zdiagnozować nasz stan zdrowia, potrzebuje różnych instrumentów, różnych narzędzi. My tak samo potrzebujemy no, no, no wszystkich, niezależnie. Ja z niektórymi osobami się nie zgadzam, ale jeżeli tylko działają na rzecz planety, powietrza, gleby, <laughs> klimatu, to, to wspólnie z, z nimi działam. Czy potrzebujemy radykalnych grup, takich jak głośne Ostatnie Pokolenie? <clears throat> Badania <clears throat> brytyjskie sprzed chyba dwóch lat pokazują, że tak, ponieważ jeżeli... <clears throat> Oczywiście te ruchy radykalne nie, nie mają wsparcia większości społeczeństwa, to jest oczywiste, ale one jakby...
Co więcej, premier powiedział, że nie, nie możemy sobie na to pozwolić, żeby grupa młodych ludzi blokowała ruch w centrum Warszawy, bo musi karetka przejechać. To już poważna sprawa.
No tak, tylko kiedy rolnicy blokowali, to tak nie reagował. <laughs> A przy ostatnim pokoleniu tak reaguje. Tylko mm, radykalni ekolodzy przesuwają jakby granice i innym osobom zatroskanym o stan planety, działającym jest po prostu łatwiej, bo wtedy ta politycy z nimi podejmują tą rozmowę. Z radykałami nie podejmą, ale już z bardziej umiarkowanymi tak. To, to pomaga w tych działaniach. Nawet te, te radykalne, radykalne działania, jak się okazują, przynajmniej badania pokazują, że to one też są bardzo nam potrzebne.
Coś z tego Zielonego Ładu w takim razie w Europie, panie profesorze, zostanie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, roku pod względem napięć w samej Unii Europejskiej bardzo poważnym?
Znaczy, no, klimat nie jest, nie jest dobry do, do Europejskiego Zielonego Ładu w, w tej chwili.
Ja tylko liczę, że, że może jakieś opamiętanie przyjdzie, no bo sytuacja staje się coraz bardziej poważna. No myśmy też przeżyli przecież powódź, suszę i, i za chwilę znowu będziemy różne rzeczy związane ze zmianami klimatu przeżywać.
I idziemy dalej i tak to się kręci w całej Europie.
Będzie, będzie
Spoglądamy na Stany Zjednoczone, tam z kolei pożary w Kalifornii.
no właśnie, w tej, w tej chwili te pożary. No pytanie, kiedy społeczeństwo zrozumie. Ja kiedyś miałem przyjemność prowadzić spotkanie wokół książki Boskie Zwierzęta z panem Szymonem Hołownią. Wtedy, krótko przed tym, jak kandydował na prezydenta, i go zapytaliśmy o to i on powiedział, no ludzie zrozumieją, zareagują, kiedy będą trupy na ulicach. Tak brutalnie powiedział. Ja bym nie chciał tego doczekać, takiego scenariusza, ale być może jest to możliwe, że aż, aż tak źle musi być, żeby, żebyśmy zrozumieli, zareagowali i zatroszczyli się o, o, o siebie i o planetę.
Tak, nie chcę, żebyśmy tak fatalnie skończyli i rozmawiali tutaj o końcu świata. Panie profesorze, pan wie to doskonale na przestrzeni ostatnich dekad. W pewnym wymiarze odrobiliśmy lekcję. Ludzie nauczyli się selekcjonować śmieci, ludzie zaczęli wymieniać kotły i wiadomo, że uchwała uchwałą, tak? Ale bez ludzkiej woli niczego się nie zrobi. I jeżeli chodzi o ten akurat wycinek, no to trzeba przyznać, że mieszkańcy województwa śląskiego dają radę. W pewnym zakresie.
No tak, widzimy, że co, chociaż jeżeli chodzi o kotły, to chyba bardziej bym patrzył na Kraków. Chciałbym tak, żeby to u nas się stało to, co w Krakowie.
A oni tam, ale oni tam szybciej i mocniej, tak? U nas tak trochę na raty.
Tak, tak. Mhm. No ale ta, ta zmiana społeczna jest, jest widoczna niewątpliwie. Ja też się obracam w różnych kręgach, od trzydziestu paru lat działam w, ty, w tym obszarze. No i ta, ta zmiana, gdybym sięgnął ilość osób, działań, konferencji, warsztatów, pomysłów dziesięć dwadzieścia lat temu i dzisiaj, no to, jest, to są dwa różne światy. Ilość osób zatroskanych, przejętych, aktywnych rzeczywiście no, rośnie, jest ich, jest ich coraz więcej. Jak ja to porównuję w ciągu tych, tych trzydziestu paru lat, to zmiana jest naprawdę... No i to daje nadzieję i to mnie też trzyma jakoś w pionie, bo, bo obracam się wśród tych ludzi, a, a to jest po prostu no, wspaniałe, móc współpracować z osobami mądrymi, zatroskanymi, empatycznymi.
I w takim razie tym miłym akcentem kończymy. Profesor Piotr Skubała był moim Państwa gościem. Panie profesorze, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Nazwijmy to tak, opiekun środowiska w województwie śląskim, a także w całej Polsce. Dziękuję raz jeszcze za to spotkanie. Państwu dziękujemy za uwagę i jak zwykle przy tym sezonie jeszcze zimowym lub quasi-zimowym życzymy jak najbardziej czystego powietrza. Wszystkiego dobrego.